Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochane na moim kanale. Dzisiejszy film to powrót do korzeni, czyli jak wystylizować jedną rzecz na wiele sposobów. Od tego zaczynałam moją przygodę na YouTubie i w dzisiejszym odcinku wystylizuję jedną rzecz, a będzie to ta sukienka, którą mam na sobie właśnie na wiele sposobów. Wybrałam tę prostą sukienkę, ponieważ z doświadczenia wiem, że wiele kobiet posiada taką sukienkę w swojej szafie i często zakłada latem właśnie, kiedy jest upalnie. A ja chcę Wam pokazać, jak można ją wykorzystać nie tylko w upalne dni, zmieniając właśnie dodatki, akcesoria czy okrycie wierzchnie. Zostańcie ze mną do końca. Nazywam się Ela Chrzanowska i jestem osobistą stylistką. Mówiąc wprost, łączę ludzi z ubraniami, a to jest miejsce, gdzie otrzymasz dawkę cennych porad modowo-ubraniowych. Jeśli oglądasz mnie po raz pierwszy lub powracasz po raz kolejny na mój kanał, to zachęcam Ciebie do subskrypcji, komentowania oraz lajkowania. W ten sposób pokazujecie mi, że moje treści są wartościowe. Zajrzyjcie również na mojego Instagrama, tam również zobaczycie wiele wskazówek, jak również zobaczycie, jak pracuję, no i oczywiście gdzieś tam przemycam trochę swojej prywaty. A teraz już przechodzimy do stylizacji. Sukienka, którą mam na sobie, jest wykonana z lnu. Materiał ten doskonale już wiecie z moich odcinków, że świetnie się sprawdza właśnie w ciepłe, upalne dni. Kto nie widział odcinka o lnie, to zapraszam serdecznie, zostanie on podlinkowany w opisie pod filmikiem. Ta odsłona, którą mam na sobie, jest bardzo uniwersalna. Świetnie się sprawdzi zarówno na wakacjach, ale też i do pracy, tam gdzie nie obowiązuje formalny strój, gdzie możemy właśnie chodzić swobodnie, luźno ubrane, to również możemy sobie pozwolić na taki outfit. Do tej sukienki tutaj dobrałam lnianą koszulę w kolorze granatowym. Jest to takie spokojne połączenie kolorystyczne. Do tego zestawu dałam klapki w kolorze kakao. Dziewczyny, te klapki są ortopedyczne. Przyznam się szczerze, że pierwszy raz mam doświadczenie w chodzeniu w klapkach ortopedycznych i muszę przyznać Wam, że na lato są mega wygodne, są bardzo wyprofilowane i stopy wręcz odpoczywają. No i tutaj z racji tego, że tu mamy dużo naturalnej tkaniny oraz zamsz, bo występuje on w klapkach, to również dałam koszyk wiklinowy.
Dajcie znać, co myślicie o tej odsłonie. Kto zakłada właśnie koszulę do sukienek, finezyjnie właśnie wywiązuje. Oczywiście możemy tutaj również prosto puścić tę koszulę i również możemy tak chodzić. Wszystko zależy od naszej sylwetki. Prosto puszczone właśnie do tej prostej, luźnej sukienki świetnie się sprawdzi na sylwetkach, które mają na przykład brzuszek. W letnich stylizacjach koszula jest często alternatywą dla marynarek i świetnie się sprawdza, kiedy jest gorąco w miejscach, gdzie obowiązują zakryte ramiona. Tym razem sukienka w zestawieniu z kamizelką. Obecnie kamizelki są bardzo modne. Uważam, że jest to taki fajny must have w szafie, ponieważ możemy kamizelkę również stylizować na wiele sposobów i sprawdzi również się w wielu e, sytuacjach. Takie zestawienie możemy wykorzystać do pracy tam, gdzie nie mamy ścisłego dress code'u, ale również na spotkanie z koleżanką, na kawę e, czy na spacer. Tutaj mamy połączenie również różnych odcieni beży i powstał, powiem Wam szczerze, taki fajny monolook. Do tej odsłony założyłam również cieliste baleriny. One właśnie wydłużają sylwetkę. Mocnym akcentem w tej odsłonie jest duży szoper w kolorze ciemnego brązu. On tutaj właśnie podkręca, nadaje charakteru całej stylizacji. Dziewczyny, przypomnę, że te stylizacje, które ja Wam pokazuję, są tak naprawdę inspiracją, ale Wy możecie dobrać do własnych potrzeb różne akcesoria. I kolejna już odsłona, tym razem z kataną jeansową, taką a la bomberką. Ona pochodzi, dziewczyny, z wyprzedaży. Przyznam się szczerze, że ja jestem z niej bardzo zadowolona. Raz, że fason, dwa i delikatny odcień niebieskiego sprawił, że naprawdę świetnie się czuję w tej katanie. Ona jest cienka, więc świetnie się sprawdza właśnie letnią porą. Pamiętajmy też, że lato to nie tylko upały i same gorące dni. Mamy też temperatury niższe, dwadzieścia dwa stopnie, a nawet czasami dwadzieścia. I wtedy właśnie taka katana się świetnie sprawdzi. Taką odsłonę możemy wykorzystać na wakacjach, jak również wieczorową porą po pracy. Do tej odsłony dałam tutaj sportowe buty oraz również akcent koloru w postaci torebki. Dałam małą torebkę, właśnie taką typową e, wakacyjną.
Tym razem zestawienie sukienki lnianej z marynarką. Tę odsłonę śmiało możemy wykorzystać do pracy, ale również w innych sytuacjach. Oczywiście wszystko zależy od naszych osobistych potrzeb. Ta stylizacja również jest spokojna. Ciekawym akcentem w tej odsłonie są paski. One występują w marynarce i delikatnie wydłużają naszą sylwetkę. Ale paski również występują w sandałkach i to właśnie bardzo fajnie ze sobą współgra. Ja tutaj wybrałam właśnie sandałki z paskami, ale wiem, że niektóre osoby w pracy nie mogą odsłaniać stóp, więc mogą śmiało zamienić sobie na inny rodzaj obuwia. Tę odsłonę uzupełniłam jasnym szoperem, ale wzmocniłam kolorowym akcentem w postaci apaszki. I kolejna odsłona, tym razem z ażurowym swetrem. Ja założyłam go właśnie na sukienkę i świetnie się sprawdzi podczas chłodniejszych dni. Mówię chłodniejszych wtedy, kiedy mamy właśnie temperaturę dwadzieścia, dwadzieścia parę stopni lub jest pochmurno czy deszczowo. Ażurowa dzianina jest zawsze modna właśnie latem, więc śmiało możemy ją wykorzystywać, zakładać w różnych stylizacjach. Ta odsłona również jest taka spokojniejsza, prosta, ale tutaj, tak jak widzimy, wykorzystałam akcent kolorów pastelowych, które zastosowałam zarówno w torebce, kolor miętowy i błękitne sandałki. Akcent właśnie koloru pastelowego również wzmacnia, podkręca tę stylizację. I ponownie odsłona sportowa, tym razem z wykorzystaniem t-shirtu. Ten t-shirt, który mam na sobie, ma krój luźny, pudełkowy, ale zastosowałam tutaj trik z gumką, czyli delikatnie dopasował się do talii i też ładnie tutaj właśnie wszystko zebrał, fajnie wygląda, tak nonszalancko, ale i bardziej kobieco. I ponownie wykorzystałam te same buty sportowe, jak również biały szoper. Dziewczyny, co myślicie o tej odsłonie? Dziewczyny, tym razem wykorzystanie sukienki jako bluzki. Jest to świetna alternatywa na przykład podczas wakacji, kiedy zabraknie nam ubrań, to wtedy właśnie możemy wykorzystać krótką, właśnie taką prostą sukienkę jako bluzkę. Ja złożyłam ją na pół i oto w ten prosty sposób sukienka staje się bluzką. Do tej bluzki dałam beżowe spodnie. Również powstał taki monolook. Oczywiście możemy tutaj zamienić na inny dowolny kolor. I do tego mojego monolooku dałam miętowe akcenty w postaci torebki, jak również butów w szpic. Buty w szpic właśnie świetnie wydłużają delikatnie, optycznie sylwetkę. Dziewczyny, dajcie znać, co myślicie o tej odsłonie. Czy czasami zdarza Wam się właśnie wykorzystać sukienkę jako bluzkę? Jeszcze jedna odsłona z t-shirtem, tym razem założonym pod sukienkę. Ten t-shirt, który mam na sobie, jest delikatnie taki przylegający do sylwetki, nie jest już oversize i jest wykonany z bambusa. I powiem Wam szczerze, że pomimo, że mam dwie warstwy właśnie ubrań na sobie, jest wysoka temperatura, to nie jest mi gorąco. Bambus delikatnie chłodzi, na pewno nie sprawia to, że się pocimy. Warto, dziewczyny, więc zwracać uwagę na metki, z czego wykonana jest tkanina. Ta odsłona również jest casualowa, ale możemy też ją wykorzystać śmiało na wakacjach. Tę stylizację ponownie uzupełniłam wakacyjnym koszykiem, jak również niebieskimi sandałkami. Te akcenty również delikatnie tutaj wzmacniają, dodają właśnie charakteru całej odsłonie. Dajcie znać w komentarzu, dziewczyny, czy ktoś już z Was zakładał właśnie t-shirt pod sukienkę. Jestem ciekawa. To były moje wszystkie propozycje, jak wykorzystać jedną rzecz na wiele sposobów. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, która odsłona najbardziej Wam przypadła do gustu, którą przemycicie do swojej szafy. Jestem bardzo ciekawa. Oraz ciekawa jestem, czy Wy wykorzystujecie właśnie jedną rzecz na wiele sposobów, tworzycie, kombinujecie jak największą liczbę właśnie stylizacji. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Żegnam się z Wami. Jak zwykle życzę Wam pięknej pogody oraz pogody ducha. Do zobaczenia. Buziaki.